Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Przy podziałach środków finansowych na różne projekty zawsze się znajdzie grupa zadowolonych i niezadowolonych. Przedstawiciel urzędu potwierdza, że decyzja dotycząca wsparcia wcale nie była łatwa.
Zarządzanie jest zawsze sztuką wyboru przy szczupłych środkach finansowych, ale podjęliśmy świadomą decyzję, żeby nie obcinać, żeby na tym samym poziomie finansować sport powszechny dla dzieci i młodzieży. Uważamy to, że to jest nasze zadanie podstawowe. Oczywiście pomoc i promocja sportowcom już nieco bardziej zaawansowanym też, ale przede wszystkim na pierwszym miejscu promocja zdrowego stylu życia, a więc kierowanie środków dla dzieci.
Udało się wygospodarować środki, podobnie jak w latach ubiegłych, przede wszystkim dla sportu amatorskiego.
Musimy być zadowoleni, bo mamy do dyspozycji taką pulę środków, jaką mamy, ale naszym priorytetem było utrzymanie wydatków na te w naszej opinii najważniejsze rzeczy, to znaczy na upowszechnianie sportu, a zatem na działania wszystkie takie, które stwarzają możliwość dzieciom, że sport, zdrowy styl życia będzie ich naturalnym środowiskiem, że będą mogły po pierwsze dostawać dobre lekcje wychowania fizycznego, na to przeznaczamy pieniądze w ramach projektu Multisport, że będą mogły uczyć się pływać albo przynajmniej dobrze oswoić się z wodą, tak żeby bezpiecznie mogły spędzać na przykład wakacje, to jest program Umiem Pływać, albo będą mogły spotkać się z mistrzem i być przez tego mistrza zaszczepionym takim bakcylem sportowym. To jest projekt Mały Mistrz i na te wszystkie projekty sportu powszechnego dla dzieci ze szkół podstawowych przeznaczamy kwotę około 2 milionów złotych.
Na wsparcie mogą liczyć też nieco bardziej zaawansowani sportowcy.
Wspieramy już nieco bardziej zaawansowanych w sporcie młodych ludzi z Dolnego Śląska. Przez Dolnośląską Federację Sportu wspieramy na przykład ich wyjazdy na Mistrzostwa Polski, ich treningi, wspomaganie we wszystkich działaniach sportowych. To też jest kwota około 1 700 000 złotych. I wreszcie te imprezy sportowe, które są imprezami takimi, które uważamy za dobrą promocję Dolnego Śląska, te również wspieramy finansowo na kwotę około 650 tysięcy złotych.
Jedną z imprez wspieranych przez urząd będą zawody w Strzegomiu.
Strzegom Horse Trials to są zawody konne zaliczane do Pucharu Świata, zatem no, ścisły top, ścisła czołówka, przyjadą najważniejsi zawodnicy, pokaże to wiele telewizji światowych. Warto w ten sposób promować Dolny Śląsk, bo pokazuje to z jednej strony, że mamy no, dobrą organizację sportową, ale także jesteśmy atrakcyjni turystycznie.
Dokładny podział środków na sport w 2015 roku z Urzędu Marszałkowskiego można znaleźć na stronie internetowej urzędu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.